Widzicie ten kanał? To jest mój kanał. I słuchajcie mnie uważnie. Wypuściłem nowego Discorda, który planuję, żeby był bardzo fajny. I słuchajcie, wiecie co? Dziś trochę o moim kanale, żeby nie był tylko o Discordzie, tamten, znaczy będzie o Discordzie, trochę będzie też informacja o Discordzie. A więc dobra, dobra, idziemy na mój kanał. Oczywiście nie było Discorda. Okej, tu widzimy przesłane filmy. Zobaczmy sobie sobie pierwszy filmik. Pierwszy filmik to był Among Us. Coś tu jednak było. Coś tu jednak było. Obejrzyjmy. To nie moje imię. To tak naprawdę jest Kapi. Nie, chcia, nie chciałem się wam do tego przyznawać. Po prostu to jest informacja. Wreszcie się przyznałem. Więc oklaski za to. Odwaga mnie dopuściła. No i słuchajcie, wiecie co? Teraz przyjrzyjmy się film, filmik, filmikowi tak dokładnie. Czekajcie, muszę znaleźć. Tam. Pierwsze, co tu zauważyliśmy, to to nie jest prawdziwa, taka wiecie, że jest na prawdziwo, że są tam ludki, chodzą, tylko to stoi. I drugie jeszcze słyszymy to, że to tak naprawdę to yy, tu jest jakieś A więc teraz już widzicie. I to był ostatni odcinek z Among Usa. Może nie. Może nie jeszcze. Ale chyba będę oglądał. Ale musimy się przyjrzeć tutaj jednemu odcinkowi. Tylko poszukam. O. To też było. No tak. To chciałem wam powiedzieć. Wszystkie te tajemnice. To tak naprawdę te wszystkie Among Usy. To Kapi Xbox tak naprawdę. Kapi Xbox. Tylko że no pomocy, bo on mnie prześladuje. No naprawdę. Prześladuje mnie. Pomóżcie!